Witam na kanale Silla Tarot. Rozpoczynamy prognozę dla osób ze znaku Koziorożca na cały rok 2021. 2021. Polecam też czytanie na wielką koniunkcję. Dla wszystkich polecam, no ale tutaj dla koziorożców też. Więc co mamy w styczniu? No w styczniu mamy bardzo ładnie, bo mamy takie odejście od burzliwych wydarzeń, od trudniejszych wydarzeń w stronę większego spokoju, większego zadowolenia. Tu jest możliwa przeprowadzka jako jedna z opcji, podróż fizyczna lub wewnętrzna, poszukiwanie nowych dróg, ale przede wszystkim to jest karta równowagi, a równowaga prowadzi do harmonii, a harmonia prowadzi do osiągnięcia czy to szczęścia, czy jakichś innych fajnych stanów wewnętrznych oczywiście. Szóstka mieczy mówi o tym, że trudności same się rozwiązują, ale to tak same w cudzysłowie, bo one się właśnie rozwiązują dzięki osiągnięciu stanu równowagi. Także to jest bardzo dobre, bardzo dobra wiadomość. No i As Pentakli to też bardzo dobra wiadomość, bo to jest dobry początek dla jakichś propozycji finansowych. Tu może być nowa praca, jakieś dobre perspektywy zawodowe, jakieś możliwość stworzenia własnego biznesu, czy to małego, czy nie średniego, to już nie wnikajmy, ale jest możliwe rozpoczęcie właśnie jakiejś nowej własnej działalności, czy finansowanie nowych projektów. Czyli no dużo, dużo właśnie znaków ma bardzo dobre karty na styczeń, co jest zastanawiające w dobie kryzysu, ale bardzo dobrze. Czyli tu może być podjęcie nowej pracy. Możliwość kupna czegoś wartościowego też tu jest. Czyli jedni tutaj będą zakładać jakiś nowy biznes, inni będą coś kupować. Coś wartościowego oczywiście mówię, nie mówię o takich zwykłych, codziennych zakupach, tylko o kupnie czegoś wartościowego, bardziej trwałego, takiego jak dom, mieszkanie, samochód. No samochód nie jest może super trwały, bo tu tam raz na ileś lat ludzie zmieniają samochody, ale chodzi o rzecz wartościową taką bardziej. Czyli może to być jakaś maszyna taka bardziej wartościowa, potrzebna, czy to w domu, czy w pracy. Także warto otworzyć się na te nowe możliwości, bo to są bardzo fajne. One mogą zwiastować początek dobrobytu. Te nowe możliwości, jeśli chodzi o denary, tak? Czyli w sensie materii mogą oznaczać początek dobrobytu, czy szansę na jakiś taki fajniejszy dobrobyt, na obfitość większą, zaspokojenie potrzeb. Co jeszcze? No dobre widoki na przyszłość ogólnie. To może być nowa oferta pracy, może być awans. Może być nagroda, premia, coś takiego. Albo sami sobie stworzycie jakąś nową szansę, czyli otworzycie własny biznes.
Ogólnie chodzi tutaj o poprawę sytuacji materialnej. Może to być też wsparcie finansowe. Też to może być jako jedna z opcji, czyli coś, co przychodzi z zewnątrz, jakieś pieniądze, które przychodzą z zewnątrz. Mogą przyjść czy to w formie spadku, czy w formie pożyczki, chociaż tu pożyczek tutaj raczej bym tak nie zachęcała w tych czasach niepewnych, ale jakieś dodatkowe pieniądze tu mogą być lub możliwość zdobycia, zarobienia tych dodatkowych pieniędzy. Luty. Rycerz mieczy i królowa buław. Rycerz mieczy to jest mistrz umysłu lub bojownik na rzecz jakiejś idei. No ale to bojowanie może się skończyć jakimś konfliktem, więc tutaj warto by było trochę wyluzować, trochę tak się uspokoić. Ale tu jest też mowa o tym, że będziecie wprowadzać w życie nieszablonowe pomysły, czyli te pomysły będą Wam przychodzić do głowy, będziecie wychodzić poza schematy myślowe i to jest bardzo dobre, bardzo pozytywne. Ale konieczne jest też skupienie. Skupienie jest potrzebne, żeby tak się nie rozkojarzać. Determinacja tu jest też pokazana. Determinacja wasza. I co jeszcze? No tutaj po raz drugi jest, bo tam już było coś takiego, tak? Tam było tak właśnie, że problem może zostać rozwiązany. Znowu tak podobnie tutaj karta mówi, że może jakiś wasz problem zostać rozwiązany, może się szybko tak jakby sam rozwiązać, natomiast jest warunek. Tam poprzednio warunkiem była równowaga, tu trochę podobnie, bo tu jest warunek taki, żebyście wyluzowali, czyli żebyście nie byli tacy spięci, napięci, nerwowi, żebyście nie poganiali czasu, <laughs> żebyście nie poganiali innych i siebie samego, tylko żebyście wyluzowali, bardziej spokojnie podeszli do tematu. Bo tu idziecie w kierunku jakiegoś celu i macie szansę go osiągnąć, bo macie dobrą energię Królowej Buław potem w drugiej połowie miesiąca, ale chodzi o to, żeby wyluzować, to się problem łatwiej rozwiąże. Łatwiej się rozwiąże, więc co z tą Królową Buław tutaj? No takie podwyższone wibracje właśnie macie. Czyli jak już wyluzujecie, wibracje Wam się zwiększają, macie większą możliwość spełnienia swojego marzenia czy osiągnięcia jakiegoś celu, macie większą energiczność. Znaczy tutaj właściwie ten rycerz mieczy, on ma energiczność, tylko on jest za nerwowy trochę. Natomiast tutaj już nie ma nerwowego działania, nie ma takiej nerwówki, tylko jest normalne, rozważne działanie, energiczne, owszem, ale takie z głową, po prostu z głową, to jest przemyślane, to jest, ta królowa, ona wie, czego chce i ona potrafi osiągnąć to, co ona chce, czyli tu będziecie potrafili osiągnąć to, co chcecie.
Bo macie te zdolności kreacji, macie też tą siłę wewnętrzną i wibracje podwyższone, to bardzo dobrze. No ale tu jednak konflikt, tu konflikt w marcu. Czyli ta energia tego rycerza mieczy jednak tutaj znowu się pokazuje, taka konfliktowa. W pierwszej połowie marca to może być też konflikt, no, konflikt może być wewnętrzny lub zewnętrzny, ale może być też rywalizacja. Też to może być. Nie macie impas. No to ja bym to wiązała jedno z drugim, że impas często jest powiązany właśnie z takim konfliktem wewnętrznym. Ja bym to wiązała tutaj, chociaż to jest druga połowa miesiąca akurat. Czyli no macie tutaj niemożność, nieumiejętność podjęcia decyzji, a tą decyzję trzeba by było podjąć. Wypadałoby, no wypadałoby dla własnego dobra oczywiście, ale wy tu czegoś nie widzicie albo czegoś nie wiecie. Dobrze by było się więcej dowiedzieć. Może poszukać w sobie niektórych odpowiedzi, ale też szukać na zewnątrz tak samo, bo tutaj jest no wielki impas i dobrze by było to przełamać. Ale przełamie się. W kwietniu się przełamie. Kwiecień tu mamy. W kwietniu mamy bardzo pozytywną energię gwiazdy, która mówi o opiece sił wyższych, ale też mówi o tym, że wy sami będziecie sprzyjać sobie poprzez wasze pozytywne nastawienie. I dzięki temu też okoliczności zewnętrzne będą sprzyjały. To może się spełnić jakieś wasze marzenie lub no, jakieś takie działanie może nastąpić z optymizmem, z radością, z zadowoleniem. Bo co tu przede wszystkim jest? Równowaga tu jest. Jest to równowaga, a równowaga prowadzi do harmonii, tak jak zawsze mówię. Z kolei harmonia prowadzi do szczęścia. No harmonia jest tym szczęściem, więc tutaj jak jest równowaga, to i szczęście jest. Jest tu dużo radości i macie też kartę zmartwychwstania, czyli zmartwychwstajecie po jakimś tam trudniejszym okresie, bo ten trudniejszy okres był tu pokazany miesiąc wcześniej, zmartwychwstajecie, ale tu chodzi o to, żeby podsumować dotychczasowy etap waszego życia, wyciągnąć z niego lekcje, wyciągnąć wnioski, nauki na przyszłość i to wszystko, co cenne da się wyłuskać z przeszłości, przeciągacie na przyszłość, na teraźniejszość i przyszłość po to, żeby wasza świadomość też wzrosła. A otwiera się przed wami nowy etap życia. No i teraz zobaczymy. No tak. I tu zwycięstwo. A, nie tylko zwycięstwo. No się za wcześnie ucieszyłam, bo jest pierwsza połowa maja. Jest w atmosferze zwycięstwa, radości, zadowolenia, sukcesu. Natomiast druga połowa maja jest w atmosferze poczucia ograniczenia, takiego poczucia ograniczenia. To jest wasze poczucie. Czy ono jest rzeczywiście realne? No to Sytuacje mogą być różne, natomiast remedium na to stanowi kreatywność, czyli jeżeli tu rzeczywiście jest jakieś ograniczenie realne, to warto by było odwołać się do swojej kreatywności i poszukać drogi wyjścia właśnie poprzez kreatywność, wykreować sobie tą drogę wyjścia. Czy to będzie łatwe, czy trudne, no zaraz zobaczymy. Piąty tu teraz będzie tu. A no, trzeba będzie decyzję podjąć i zapanować nad emocjami. Zapanować nad emocjami, czyli to nie będzie łatwe, owszem, nie będzie. To poszukiwanie tej drogi wyjścia nie będzie łatwe, bo najpierw trzeba podjąć decyzję, a jeszcze zapanować nad emocjami, nad lękami. No to czyli tak będzie wyglądał czerwiec. No to teraz już tutaj przesunę, żeby poszukać lipca. Lipca chcemy. Dużo możliwości się pojawi. No i właśnie jak zapanujecie już nad tymi emocjami, lękami i tak dalej, popracujecie nad sobą i decyzję jakąś podejmiecie, no to właśnie, bo wy macie ją podjąć, ale czy wy ją tu od razu podejmiecie, to tak jeszcze nie w 5 minut, dlatego że tych możliwości się okaże, że jest więcej niż dwie. I dlatego tego wyboru będzie trudniej dokonać. A co jeszcze trzeba będzie? Tutaj trzeba będzie rozgraniczyć, które te możliwości tutaj są bardziej realne i które są bardziej wartościowe od tych, które są mniej realne lub mniej wartościowe dla Was. Czyli tutaj odwoływać się do głosu intuicji by dobrze było, po to, żeby dowiedzieć się z wewnątrz, czego ja chcę. Bo mogę nawet chcieć wszystkiego, ale czy to wszystko jest zgodne ze ścieżką mojej duszy? Pewnie nie. Więc tutaj coś trzeba będzie wybrać. Tu jest ewidentnie dokonywanie wyboru. Oby był to wybór mądry, ale już tutaj macie energię mądrości i taką energię odcinającą też zarazem. Jest to królowa rozstań, także dla niektórych to się przejawi jako rozstanie z kimś lub z czymś. Natomiast jest to też energia mądrości, takiego racjonalnego podejścia do życia. Czyli no, chodzi o to, żeby w tych ułudach nie tkwić, że o, wszystko sobie tu osiągnę, wszystko sobie tu zrobię, wszystko sobie, po wszystko sięgnę ręką, bo wszystko jest niby w zasięgu ręki. Ale tutaj te pomysły, które tutaj są, to trzeba zakorzeniać i trzeba się zdecydować, które są warte tego, żeby je realizować. No i które są realne, tak? Królowa Mieczy mówi o takim traktowaniu życia właśnie racjonalnym i swojej sytuacji, o panowaniu nad emocjami, o odwadze też mówi, wytrwałości, której nauczyła się wcześniej na podstawie jakichś trudniejszych doświadczeń. Także tutaj jest już osiągnięty jakiś stan większej odwagi, większej mądrości.
I co jest? I jest pójście w nową drogę, czyli w końcu dokonacie jakiegoś wyboru, bo pójdziecie w nową drogę, czyli na sierpień macie pójście w nową drogę. Może się to wiązać z podróżą, ale może być to nowa droga w sensie życiowym, także to nie musi być koniecznie podróż. Jest tu przejawiona znowu ta odwaga, której się nauczyliście wcześniej i tam w Królowej było widać tą odwagę, ale jest też karta takiej stabilizacji finansowej, czyli praca tu powinna być stabilna i pieniądze powinny być, może nie jakiś szał, ale tutaj jest z czego żyć. Jest to poczucie stałości, stabilizacji zawodowej czy finansowej. Zobaczymy we wrześniu. Jest potrzeba dokonania wyboru znowu, czyli jakiegoś wyboru będziecie musieli dokonać. Albo wybór ten może dotyczyć spraw zawodowych, albo spraw uczuciowych, albo jeszcze jakichś innych. Czyli w sprawach uczuciowych będzie to wybór między dwiema partnerkami lub dwoma partnerami. W sprawach zawodowych może dotyczyć to różnych ofert pracy na przykład, czy czegokolwiek. No, możliwości wyboru w każdym razie są i trzeba będzie na coś się zdecydować. Macie też kartę ożywienia, takiego ożywionego działania, kontaktowania się też ożywionego. Dużo kontaktów, dużo wiadomości, czyli wymiana informacji. To może być przez internet, może być przez telefon, może być osobiście, ale to ożywienie jest tu dobre. Dobre jest. Jak jest ożywienie, to zawsze nasze sprawy posuwają się do przodu. Teraz mamy, co tu mamy? Mamy konieczność odwołania się do swojej wewnętrznej mądrości, ale też możliwość osiągnięcia sukcesu. Czyli najpierw odwołujemy się do swojej wewnętrznej mądrości, poszerzamy wiedzę i świadomość, a to nam potem procentuje, bo my potem, ta energia nam się zwiększa, te wibracje nam się zwiększają. Wtedy zrozumiemy, że swoje cele możemy realizować w zupełnie inny sposób niż do tej pory myśleliśmy i nasze życie nabiera nowej jakości, nowych barw. To jest bardzo barwna karta. To mogą być nawet jakieś romanse, czy nowe znajomości, może być takie fajne działanie, ale przemyślane. No to już nie jest tak jak tam w energii głupca, bo tam mieliście chyba energię, no mieliście energię głupca, to jest tutaj mniej przemyślane, tu już jest bardziej przemyślane, takie bardziej fajne, bardziej racjonalne jednocześnie, a jednocześnie jest to ognista karta, czyli tu jakieś gorące uczucia też są możliwe. Potem co macie? Trójka kielichów, paź kielichów. Bardzo dobrze, bardzo dużo radości.
To już jest listopad, tak? Bardzo dużo radości, możliwości nowych uczuć, zapoznania kogoś nowego, możliwość nowego związku, możliwość też kreacji, bo tu są też pomysły. To są świeżynki jakieś tutaj, czyli szansa na coś nowego. Czy to w dziedzinie uczuć, czy w dziedzinie zawodowej jakiejś, ale przede wszystkim są to karty uczuć, więc tu jednak przede wszystkim na radość tu będziemy kłaść akcent. Spędzanie czasu w gronie jakichś fajnych, miłych osób, radosnych, czyli nie w samotności, może to być świętowanie czegoś. Jakaś okazja lub bez okazji. Bez okazji też można sobie świętować i można się spotkać z kimś. No i tutaj ta możliwość, czy to nowego związku, czy jakichkolwiek nowych znajomości, czy działania takiego z radością, z pasją, robienie tego, co się kocha. Bardzo ładnie. No to jeszcze grudzień, oj, tu jakiś konflikt. Konflikt, ale jest też pójście w stronę równowagi. No to już pocieszające, że najpierw konflikt, a potem pójście, to co wam się właśnie powinno udać, bo jest właśnie prawidłowa kolejność. Gorzej jakby odwrotnie było. Więc jest to pójście w stronę równowagi, zrównoważenia swoich energii, większe panowanie nad emocjami jest później, tak? Tutaj nie ma panowania nad emocjami. W tej pierwszej połowie grudnia tu już jest, czyli idzie w dobrym kierunku, no ale możemy dać jeszcze na przyszły rok coś. Na przyszły rok nowa praca, nowe działanie. Możecie odkryć, że wasze hobby może stać się dla was źródłem dochodu. No i faktycznie będziecie mieli dwa źródła dochodu w przyszłym, to znaczy mówię już o roku 2022 w tym momencie. Te dwie karty są na rok 2022, czyli w roku 2022 będzie nowe źródło dochodu i dla wielu z Was podwójne źródło dochodu nawet. Ta karta oznacza też dużo spraw na głowie, czyli dużo się będzie działo po prostu. Oby jak najlepiej. No ale o roku 2022 to już za dużo nie będę mówić. No, najważniejsze, że tutaj są te energie radosne takie, tej radości życzę, możliwości spełnienia. Tu była pokazana możliwość spełnienia jakichś marzeń czy celów, osiągnięcia jakichś celów. Jest tu pokazana na rok 2021. Także tego życzę, spełnienia marzeń, osiągnięcia celów, radości, zdrowia, bo tu zdrowie też jest pokazane. No i cóż, i tych świeżynek, żeby coś nowego się działo, to będzie ciekawie, <laughs> nie będzie nudno. Wszystkiego najlepszego na ten przyszły rok, do usłyszenia.